Naruszane mamy sporo, dlatego tych rzeczników, oni występują na poziomie lokalnym, tak? Czyli mamy ich na poziomie właśnie każdego powiatu. To, co ja widzę jako problem, jeżeli chodzi o rzeczników konsumenta, to to, że często oni nie mają wystarczających kadr do tego, żeby się skutecznie zajmować problemami mieszkańców. Nie wiem, jak tutaj to wygląda w Koszalinie. Jest tak rzecznik? A ma kogoś na etacie oprócz siebie samego?
Tego nie wiem.
No właśnie. Bo to jest moim zdaniem jeden z problemów, tak? Że często jest powoływany ten rzecznik, ale tych problemów, które mogą się pojawiać, ale także pewne wyzwania związane z taką codziennym dokształcaniem się, prowadzeniem spraw sądowych jest na tyle dużo, że często ci rzecznicy konsumentów po prostu nie są w stanie sami dać radę sobie w pełni z różnymi problemami. Dla przykładów w Poznaniu Biuro Rzecznika Konsumenta zatrudnia 20 osób aż, prawda? 20 osób, oni prowadzą mnóstwo różnych postępowań sądowych i w ten sposób pomagają mieszkańcom Poznania w rozwiązywaniu ich spraw. Z kolei na przykład w Niemczech też są powoływani rzecznicy konsumenta, ale na przykład są to emerytowani sędziowie, tak? Czyli osoby, które są już doświadczone, ale dzięki temu mogą jeszcze tutaj się zawodowo spełnić i przekazać swoją wiedzę oraz swoje doświadczenie. Być może moim zdaniem w Polsce powinniśmy w ogóle pomyśleć o takim rozwiązaniu, żeby sędziów w stanie spoczynku bądź prokuratorów w stanie spoczynku właśnie zatrudniać w takim charakterze, żeby po prostu, no bo dlaczego mają, i tak dostają sowitą emeryturę, to może mogliby dodatkowo jeszcze obywatelom trochę pomagać. Myślę, że to byłoby z korzyścią i dla nich, i dla samych obywateli. No dobra, szanowni Państwo, natomiast teraz tak, tak jak powiedziałem, rzecznik ma sporo różnych instrumentów działania. I teraz tak, mówiłem, że do rzecznika się zwracają obywatele ze skargami. Rocznie takich skarg dostajemy około 27 tysięcy. 27 tysięcy nowych skarg, które wpływa do biura rzecznika. To jest dużo, ale też chciałbym zauważyć, że niektóre z nich są sprawami powtarzalnymi. Czyli to nie jest tak, że każdą sprawę musimy indywidualnie super dokładnie badać, bo często pewien scenariusz się powtarza. Co więcej, te środki elektronicznego komunikowania się często pomagają w tym, żeby z podobnym tematem zwróciło się w tym samym czasie wiele, wiele osób. Na przykład taką mieliśmy serię skarg dotyczącą paszportów naszych, polskich, nowego wzoru paszportu, w którym to paszporcie wpisano hasło Bóg, honor, ojczyzna na tej stronie, która jest stroną z naszym wizerunkiem. Czyli mamy taki mały hologram z naszą twarzą i dookoła jest napisane Bóg, honor, ojczyzna. Tak? No i sporo osób się na to skarżyło.
Wystąpiłem do ministra spraw wewnętrznych w tej kwestii. Zostałem totalnie zhejtowany przez prawą stronę sceny politycznej za to, że w ogóle tutaj odważyłem się cokolwiek na ten temat powiedzieć. Pewnie się nic na razie w tym temacie nie zmieni, ale pokazuje, że to są takie tematy, które gdzieś budzą wątpliwości, też powodują większą liczbę skarg.